Halo, halo, witam was w kolejnym odcinku, ja jestem Mateusz, to jest Max Payne trzy. E, bez podtytułów. To jest ostatni prawdopodobnie odcinek. Nie no, tak mi się wydaje, że ojojoj, ojojoj. Ojojoj, ojojoj. Wiedziałem, że nie zginął. Czułem to. Znaczy ja wiem, że y, pojawia się mm, ten krzyżyk, nie? Jak ktoś tam umiera. Ale no czasami tego sobie nie zauważysz. Znaczy nie jest się pewnym, nie? Bo patrzcie, no on tyle ołowiu dostał.
The tram to the next terminal was down the escalators.
O, są tableteczki, jak miło. A tu coś jest? Nic nie ma. Żadnej złotej broni. Szanse na kolejną złotą broń maleją. No chyba, że ich jeszcze tu nie ma. Tu wiem, że lecisz. Tu lecisz. No dobra. Ja nie będę chodzić ruchomymi schodami, ja jestem tym. A wziąłbym sobie rewolwer w sumie. A nie, nie będę sobie brał rewolwera. Bo rewolwer się długo przeładowuje. Max robi cardio, a nie, że tam... Co tam, panowie? U. U. Właśnie chciałem powiedzieć, że to idealne miejsce na... Yy... Ojej. Na wzięcie... No. Z tego typu. Boże święty, no nie umiem się wysłowić. No na odpalenie laserowych. Chłop mnie troszeczkę pokiereszował. Bęk! Ale dobrze to weszło.
It didn't look like there'd be any trams leaving until the power was on.
A co ja mam wejść do pociągu? Fajnie. Coś tu będzie pewnie. Musi coś tu być. Nie wierzę, że nic tu nie ma, no. Jakie gówno. Bo obstawiam, że jak ruszę yy, zasilanie, to już nie będę mógł tu nic zrobić, nie? Albo będzie strzelanina w pociągu. Oj, to może być ciekawe.
It looked like they'd cut the power off in the office at the end of the platform. That was where I'd get it running.
Nie, nie chcę tego z celownikiem laserowym. Włącz zasilanie, Max.
It worked. The trams were running again. Maybe they'd take me to my gate. Maybe they'd bring more guys wanting to whack me. Maybe both.
A, jak już to both. Noż! Co za śmiecie. No jak ty nie zginąłeś?
Ale ty nie żyjesz. Auć! No chyba nie doleci żaden z tych strzałów. O! Doleciał! Wiedziałem, że oni wyjdą z tego pociągu. Dobra, oni są potężnie z... opancerzeni, że tak to nazwę. Ale celny strzał w głowę. O chłopie, ja już tyle... Yy, ojej, ojej, ojej. Tyle...
And we were off.
O!
I felt like I might be able to recharge for a second.
Kurde.
At least until we pulled into the station and met more murderous assholes.
<laughs> Ten co poleciał! W sumie wszystko za zaczęło się od pociągu. Uuu!
Bitch! It didn't work out like that. Of course there'd be a tram full of goons trying to derail me.
Gdzie wy jesteście? Jezus Mariano, nie wyszło mi nic. Ani jednego nie trafiłem. Dobra, tego trafiłem, się udało. Jego głowa teraz spokojnie dynda. Ojojoj. Ale kucaj, Max, kuca. Kucany. Nie. Ej, co jest? Jakim cudem ty... A, ty jesteś kimś innym, dobra. Weźmy te dwa pistolety. Nie strzelając do nich, to raczej mam małe szanse ich pokonać. A tu... No jest! Jak? Wydawało mi się, że było to. O, dobra. Ty nie mogłeś tego przeżyć. Tu jest jeszcze jeden. Czyżby to byli wszyscy? No to wygląda. Miło. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
It was perfect. Everyone wanted a ticket for the Max Payne Express.
Panowie, yy, coś się wam pali, wiecie? Może ktoś do mnie pójdzie, co? No, troszeczkę mało amunicji, wiecie? Yy. O, spasik się nada. To też się może... Dobra, zdążył przeładować, jak miło. Oj, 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 oj. Bang. Oj. Jednak oj, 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 dwa.
I felt like I'd missed out on the joke, and it was a real good one.
Hm.
Come on.
Bang. Między tymi. Uuu, wow. Dobrze, że zmieniło mi na broń, w której mam amunicję. Dobra. Udało się. Może nie tak efektownie jak wcześniej.
The tram was slowing down, and I'd only just gotten on board.
Eee, o.
I had to salvage what I could and see what was waiting for me.
O! Jest i R P D złote. Miło, miło. Eee, Attenzione! No, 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 no.
This was my stop.
To był mój przystanek. Ale tu jest jeszcze jeden przystanek, Max. To jest przystanek, którego nie można pominąć, wiesz? Plus oni mają amunicję i ja też chciałbym tę amunicję mieć.
It had taken me right into the heart of it. Becker's gimps were everywhere, so he and Branco must be close. The smart move would have been sticking with Da Silva and going straight to the hangar, but when was I ever about smart moves? I'm a dumb move guy. Hey, Max, we'll drive onto the runway. No thanks. Let me walk in the main entrance. I'll put a big shit-eating grin on my face and let these assholes take turns trying to kill me. That's my style, and it's too late in the day to hope for change. Boy, were they throwing numbers at this problem. But then, I'd chosen to be here. I wanted this. Was it redemption? Not really. It was pathetic desperation, and not much else. The further in I got, the more guys I saw. Becker wasn't running a police force. He was running an army. These guys were better trained and better equipped than anyone I'd seen out here, and I'd seen some mean sons of bitches. The mission was screaming suicide, but I didn't give a damn. At least I'd die being a pain in the ass.
Hm.
Czy oni tam są?
There the bastards were, sneaking off in their rich kid's toy.
Pode entrar no avião. Eu tenho tudo sob controle. Tenha uma boa viagem, senhor.
Z pistoletem.
I ain't got nowhere else to go, Becker! Mister Payne, I believe you had something to say to me. Mate ele! Mate ele agora!
Ojojoj.
Não! Não! Não!
Pan z granatnikiem. Nie podoba mi się, że pan jest z granatnikiem. Nie podoba mi się wiele rzeczy. Na przykład to, że ten chłopek nie dostał. To, że ci chłopkowie też nie dostali. Ajajaj. No nie jest najlepiej. Szybko, szybko, szybko tych. Ała. Co jest?
You're pissing in the wrong pool, Mister Payne!
Przecież ten. No, Max. No. Opie! Co jest? Co jest grane, że ja straciłem dwa magazynki? Dobra. Ajajaj. Strasznie szybko ubywa z tego amunicji. Au!
No one is paying you to be here, Max. Seu merda!
Seu merda.
I ain't got nowhere else to go, Becker.
Coś w tym jest. O, dobrze. Oj, oj, oj. Ty tu masz coś dla mnie.
Look what you become, Mister Payne! Another fucking terrorist!
No nie, nie, nie. No żeż w dupę! Nie tak to miało wyjść. Nie tak, nie tak, nie tak. Ojej, oj. Dobra, cyk. Cyk. Ojej, oj. Dużo was tu, panowie. Ale jest... Tym razem nie idzie mi źle. O, zabiłem kierowcę. Dobrze. Zestrzeliłem tylko, nie ma źle. Hedzik. No. Niespecjalnie to dobrze wyszło.
You know, Max, you're just another gringo trying to impose his will on our world.
No jestem następnym gringo. W dodatku nie mam...
You're pissing on another man's pool, Max.
Ja wiem, stary. Ale ja już tak mam. Czy to przyjechał Da Silva? Ojojoj. Uh! Nie, to przyjechali koledzy tego.
Filho da puta!
Nie, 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 no Max!
Filho da puta!
Uciekaj!
Cop your cop, Becker. Come clean.
A zdużysz w mordę! Przepraszam, nie da się tego komentować. Dobra. Eee... Podoba mi się tamten typek. Ajajaj, no wybuchnie. Wiedziałem, że wybuchnie, ale już nie miałem co na to zrobić.
Respect to achieve here, Mister Payne.
Dobra. Ty. Ty. Ty też. Szybko. Szybko. Dobra. Nie ma źle, nie ma źle, naprawdę nie ma źle. No żeż ty! To jest. To do mnie. A ty do mnie strzeliłeś.
What are you looking for?
Ja bym z chęcią zmienił broń, wiecie? No żeż... Kuźwa, no! Ja nie mogę przez z tego wyleść. Co za gówno! No. Wiecie, że on nie umarł? On dostał heady takie.
You're pissing in the wrong pool, Mister Payne.
Chłop dostał takie heady i nie zdechnął. A ci też dostają teraz. Dobra. No żeż mordę z wami.
No one is paying you to be here, Max. Seu merda!
Dobra.
I just want to do my job, brother.
No.
Do you understand this place, Max? Look what you've become, Mister Payne. Another fucking terrorist.
Nie jestem żadnym fucking terrorist.
Think Victor's gonna wait for you?
Bang! To było piękne. Ale go wyrwało niesamowicie. Bez ręki, bez ryja. I tu mamy wybór, możemy go zastrzelić bądź nie. Bo ja pamiętam, że ja tak yy, przypadkowo go zastrzeliłem.
This was it. It was almost over. So I guess I'd become what they wanted me to be. A killer. Some rent-a-clown with a gun who puts holes in other bad guys. Well, that's what they had paid for, so in the end, that's what they got. Say what you want about Americans, but we understand capitalism. You buy yourself a product and you get what you pay for. And these chumps had paid for some angry gringo without the sensibilities to know right from wrong. Here I was about to execute this poor bastard like some dime store angel of death, and I realized they were correct. I wouldn't know right from wrong if one of them was helping the poor and the other was banging my sister.
Get the plane! Get in, Max!
Spokojnie, Silva, nie zapomniałem.
I'm in. Just drive the fucking car. Go!
We had one card left to play.
Just get me close.
Y, jakby dlaczego go zabiłem?
Fuck!
Bo tak, z jednej strony
There's a whole team of them! I right!
chłop nieźle dostał. No bo
We're getting hit!
jednak, co by nie mówić,
Come on! You got a flight to catch. It's not going to take off without...
yy, bez yy, ręki, z popalonym ryjcem, ale co by nie mówić, no
Come on! Don't give up! I... Shit! Shit!
to mogłoby być za mało,
Shit! That about sums it up.
żeby go powstrzymać.
They don't want us getting down this runway.
O, strąciłem ten samolot? Nie.
This isn't good! Right in front of us!
Dobra, reloaduj, Maksiu.
I'm normally a behind the desk kind of cop.
If only I'd been one of them too.
Ojej, oj. No rzecz... O, wybuchli se, dobrze. Zrób reloada, Max.
That's them.
Wysadzimy go. Oj, oj, oj. Coś ci mina zrzedła, kolego.
Asshole. Your career's coming down with that plane. Let's get it over with.
Oj, oj, oj. Już nawet nie muszę reloadować. Jak pięknie. Oj, oj, oj. Ty, a to było w ogóle bez sensu, że jeden samolot... Chyba, że tamten leciał do góry, no ale ten też leciał do góry. Oj, oj, oj. Ale tego już nie możemy zabić, niestety. Gra nam nie pozwala.
Wait, Max! No! Stop!
Ja strzelam, jak coś.
Max! We, we, we have what we need on him now. Let him enjoy a trial and a spell in prison. Let him suffer. Trust me.
No nie powiedziałbym. Tak czy tak wyjdzie. A zabił od cholery ludzi.
You know I'll walk. You'll walk with a limp!
Ała! Drugą też mu powinien tak zrobić. No nie! No nie! No nie! Najlepsze, że gra cały czas działa, nie? O, został znaleziony powieszony. No to chociaż tyle, że... Tyle dobrze. O, a teraz prognoza pogody. No cóż. Nie takiego zakończenia się spodziewałem. Okej, fajnie.
Ech, co ja mam tutaj z tym zrobić teraz? No cóż, chyba wylogowało mnie do menu. Nie wiem. Nie wylogowało mnie, dobrze. Eee, cóż, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tej serii. Jeśli się spodobało, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz. Wyrzuciło gierkę. A nie, wyrzuciły się napisy końcowe. Okej. Okay. To tak, jakby ktoś był ciekawy, no to zakończenie z kwestie wizualne, bo dialogi mieliście napisane. Yy, wizualnie było tak, że Max po prostu sobie siedział gdzieś na prawdziwych wakacjach, no i słuchał sobie, co tam się wydarzyło na tej Bahi. Znaczy on sobie siedział na Bahi. No i odchodził pod koniec już z drinkiem, taki spokojny. Z drinkiem, czy tam z jakimś koktajlem w stronę plaży. I koniec. No. Yy, więc to by było na tyle z tej serii. Zobaczmy, co tutaj nam się stanie. Cieszę się, że nie wywaliło gry i nie wywaliło mi yy, nagrywania przez to. Tak, możemy sobie popatrzeć, co tu się nam mi udało zebrać. Tu było nieźle. Tu też było nie najgorzej. No te złote bronie tak później tu się udawało, o. Ale za to nie znalazłem... Aha, gazetka biurowa i plakat reklamowy, no. I weź tu, człowieku, yy, to znajdź. Tu za to znalazłem wszystkie ślady, nie znalazłem kałaszka. Trochę szkoda. Łysy grubas w złym humorze. Ogólnie giereczka... Albo inaczej. Na moim drugim kanale, Młody Boomer, będzie film poświęcony całej, wszystkim trzem częściom Maxa. Nie wiem jeszcze czy, czy każdej z osobna. Chyba tak, i taki zbiorczy później będzie. Yy, w którym, w którym sobie już tak inaczej po, pogadam na ten temat. No. Yy, tryb wieloosobowy już raczej nie działa. O, starcia prywatne, listy gier. Może być proste namieszanie. Duży deathmatch drużynowy. Zobaczymy, czy coś jest. Czy ktoś w to jeszcze gra, ale wątpię. Ta gra ma trzynaście, jedenaście lat. dwa tysiące dwunasty. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tej gry. Jeśli się spodobało... O, ktoś gra. Jeśli się spodobało, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie mój kanał. Yy, no co? Na razie. Cześć!